Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest środa, 24 maja. To jest 46. dzień okresu wielkanocnego. Do uroczystości zesłania Ducha Świętego zostały nam 4 dni. Belgia. Europejska Rada Ochrony Danych z siedzibą w Brukseli poinformowała w poniedziałek o nałożeniu grzywny w wysokości, uwaga, 1 miliard 200 milionów euro na amerykański konglomerat technologiczny Meta, do którego należą m.in. Facebook, Instagram i WhatsApp. Kara jest efektem przeprowadzonego przez Irlandzką Komisję Ochrony Danych śledztwa. Koncernowi pana Marka Zuckerberga zarzuca się niezgodne z prawem przesyłanie danych należących do użytkowników Facebooka z Unii Europejskiej na serwery w Stanach Zjednoczonych. Pani Andrea Jelinek, przewodnicząca Rady, powiedziała: naruszenie prawa przez firmę Meta jest bardzo poważne, ponieważ dotyczy przekazywania, które jest systematyczne, powtarzalne i ciągłe. Facebook ma miliony użytkowników w Europie, więc ilość przesyłanych danych osobowych jest ogromna. Bezprecedensowa kara jest mocnym sygnałem dla organizacji, że poważne naruszenia mają daleko idące konsekwencje. Meta zapowiedziała odwołanie się od kary. Ponownie Belgia. W Belgii, niestety, ma dojść do kolejnego przekształcenia katolickiej świątyni w obiekt rekreacyjny lub rozrywkowy. Mowa o kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa i Matki Bożej z Lourdes, zlokalizowanym w belgijskim mieście Liege. Świątynia została już lata temu zdesakralizowana, niemniej przez wiele lat sprawowany był w niej katolicki kult i w tym celu też powstała. Tym razem samorząd miasta planuje przeznaczyć budynek na restaurację oraz ścianę wspinaczkową. Spotkało się to z negatywną reakcją polskiego ambasadora, pana Rafała Siemianowskiego, gdyż w kościele znajduje się polski memoriał upamiętniający żołnierzy walczących w I wojnie światowej. Dr Bernard Wilkin z Archiwum Państwowego w Liege skomentował te doniesienia w sposób następujący. Uważam za wstyd, że 80 lat po wybudowaniu kościół jest już w opłakanym stanie i oferowany sektorowi prywatnemu. Rozumiem, że frekwencja w kościołach spada, a opieka nad miejscami pamięci jest kosztowna, ale to jest coś więcej niż miejsce kultu. To również pomnik pamięci żołnierzy alianckich, którzy oddali życie za wolność Belgii. Od siebie, mój drogi słuchaczu, dodam, że mam w domu bardzo stary różaniec, który został kiedyś przez pewnego księdza wyciągnięty ze śmietnika w Belgii. Oprócz różańca przejąłem też od tego księdza drewniany krzyż. W Belgii za każdym razem, gdy ktoś w podeszłym wieku umiera, rodzina, która znajduje w jego domu krzyże, różańce, obrazy, zwykle wyrzuca te pamiątki po babci na śmietnik. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych dawka.
Kilka dni temu obchodziliśmy wspomnienie świętego Bonifacego, męczennika. Święty Bonifacy z Tarsu żył w III wieku. Pierwsze wzmianki o nim dotyczą faktu, iż pełnił funkcję dowódcy strażników rzymskich, arystokratki Agli, z którą sam Bonifacy oddawał się rozpuście. W czasie prześladowań chrześcijan przez cesarza Dioklecjana Agla wzruszyła się tym faktem i wyrzekła się swojego grzesznego życia. Wysłała wtedy Bonifacego, by wyruszył do Azji Mniejszej i przywiózł jej relikwie męczenników chrześcijańskich. Również Bonifacy wyrzekł się grzechów i pościł w czasie całej swej podróży do Tarsu. Gdy przybył na miejsce, był świadkiem katowania chrześcijan przez namiestnika Rzymu Symplicjusza. Bonifacy wybiegł przed tłum i krzycząc umacniał męczonych chrześcijan, by wytrwali w cierpieniu dla Chrystusa. Rozgniewany namiestnik kazał pojmać Bonifacego i zmuszał go do oddania czci pogańskim bożkom. Gdy przez kilka dni odmawiał, Symplicjusz skazał Bonifacego na tortury i śmierć. Po 3 dniach święty Bonifacy został ścięty, a jego ciało zostało wykupione przez nawróconą na chrześcijaństwo Aglę i sprowadzone do Rzymu. Wielka Brytania. Brytyjskie media informują o kwitnącym w Wielkiej Brytanii procederze, którego skutkiem jest legalizacja pobytu imigrantek w Zjednoczonym Królestwie. Nielegalne imigrantki mają bowiem szukać brytyjskich mężczyzn, którzy za określoną kwotę, czyli około 10 tysięcy funtów, przyznają się do ojcostwa dziecka imigrantki. Zgodnie z brytyjskim prawem, imigrantka może w ten sposób obejść przepisy dotyczące migracji i zalegalizować swój pobyt w kraju, a dziecku zapewnić obywatelstwo. Brytyjskich ojców dla swoich dzieci imigrantki szukają przede wszystkim w mediach społecznościowych, a według śledztwa brytyjskich mediów zaangażowane są w niego imigrantki pochodzące głównie z Indii, Pakistanu, Nigerii i Sri Lanki. Brytyjskie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych zapewnia, że jest świadome problemu i posiada już narzędzia do jego rozwiązania. Stany Zjednoczone. Zaplanowane na wrzesień wydarzenie LGBTQ i inne literki z udziałem dużej liczby tzw. drag queen zostało odwołane. Organizatorzy obawiają się bowiem, że naruszą najnowsze obowiązujące na Florydzie prawo, przewidujące znaczne kary za umożliwienie dzieciom wzięcia udziału w wydarzeniach dla nich nieprzeznaczonych. Ustawa podpisana tydzień temu przez gubernatora Florydy pana Rona DeSantisa, katolika, wymierzona jest przede wszystkim w te wydarzenia LGBTQ i innych literek, podczas których w sposób szczególny dzieci narażone są na deprawację. Nowe prawo przewiduje kary w postaci nałożenia wysokiej grzywny, zawieszenia czy nawet cofnięcia odpowiednich licencji dla obiektów noclegowych lub punktów gastronomicznych, które wpuszczają dzieci na tego typu wydarzenia. Organizacja Tampa Pride zdecydowała się odwołać wydarzenie, gdyż jako że miało odbyć się pod gołym niebem, mogło stanowić naruszenie nowych przepisów.
Ponownie Stany Zjednoczone. Jak donosi katolicki portal LifeSite News, Izba Senatu stanu Teksas przyjęła nową ustawę wymierzoną w tzw. zmianę płci u dzieci i młodzieży. Na mocy nowych przepisów zakazane będzie stosowanie przez nieletnich czy przepisywanie im jakichkolwiek środków wpływających na gospodarkę hormonalną, czyli przede wszystkim blokerów dojrzewania. Ustawa przewiduje też zakaz poddawania dzieci i młodzieży zabiegom chirurgicznym wpływającym na ich płciowość. Nowelizacja miałaby wejść w życie od września, jednak w tej chwili czeka na podpis stanowego gubernatora pana Grega Abbotta, również katolika. Pan Abbott znany jest ze swojego sprzeciwu wobec ideologii gender. W zeszłym roku polecił, by wszelkie próby zmiany płci nieletnich były kwalifikowane prawnie jako znęcanie się nad nimi. Polska. W minionym tygodniu opublikowany został najnowszy sondaż przeprowadzony przez pracownię Social Changes dla portalu wpolityce.pl. Sondaż dotyczył kwestii możliwości ingerowania przez rodziców w niebezpieczne treści prezentowane dzieciom w szkołach i jest pokłosiem głośnego, obywatelskiego projektu ustawy pod tytułem Chrońmy dzieci, wspierajmy rodziców. W badaniu ankietowani mieli odpowiedzieć na następujące pytanie. Czy polskie prawo powinno dawać rodzicom możliwość ochrony dzieci przed prezentowaniem w szkołach treści, które rodzice uznają za niepożądane, na przykład dotyczących sfery seksualności? 35% ankietowanych powiedziało zdecydowanie tak, a 25% raczej tak. Przeciwnego zdania jest łącznie 24% respondentów, kolejno 11% zdecydowanie nie oraz 13% raczej nie. Pracownia przedstawiła także wyniki w zależności od preferencji wyborczych ankietowanego. Co jasne, Polacy identyfikujący się jako wyborcy konserwatywni w zdecydowanej większości popierają projekty ograniczające organizacjom pozarządowym możliwość deprawacji dzieci w szkołach. Ponownie Polska. Zapadł wyrok w głośnym procesie karnym przeciwko radykalnemu aktywiście LGBTQ i inne literki panu Michałowi Esz, działającemu pod pseudonimem Margot. Aktywiście zarzucano zatrzymanie furgonetki jednej z fundacji ProLife, uszkodzenie jej i napaść na wolontariusza tej organizacji. O procesie mowa była w sprawkach Okiem Katolika rano 10 maja. Wówczas mowa była o zakończeniu etapu mów końcowych. W poniedziałek 21 maja zapadł wyrok w pierwszej instancji. Sąd rejonowy dla Warszawy Śródmieścia skazał pana Michała Esz na rok ograniczenia wolności poprzez wykonywanie prac społecznych. Współpracownicy pana Margota, Paweł Esz oraz Zuzanna M. zostali skazani na kolejno 11 i 6 miesięcy prac społecznych. Mecenas Bartosz Lewandowski z Instytutu Ordo Iuris poinformował o wyroku na Twitterze.
W jego relacji mowa jest także o chuligańskich wybrykach zwolenników trojga skazanych aktywistów. We wpisie czytamy: Michał Esz, Margot i dwie inne osoby skazane za występek chuligański, udział w zbiegowisku, atak na kierowcę i zniszczenie auta. Kary od 6 do 12 miesięcy prac społecznych. Ogłoszenie wyroku przerywane przez okrzyki. Słychać między innymi wypalać i wyroku nie uznajemy. Jak to dobrze, że w polskich sądach można choć czasem uzyskać wyrok piętnujący anarchię. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Dziś o obmowie. Czym jest obmowa? To rozmawianie o osobie nieobecnej w sposób choć zgodny z faktami, stawiający tę osobę w niekorzystnym świetle. Często może wydawać się nam, że robimy to z troski o tę nieobecną osobę, podczas gdy najprawdopodobniej robimy to po to, żeby podbudować, choć budowania w tym nie ma żadnego, siebie. Poczuć, że nie jest być może z nami aż tak źle. Skoro mam pewien dyskomfort w związku z tym, że być może nie robię idealnej roboty w swoim życiu, co przecież jest oczywiste, ponieważ nikt z nas nie robi, to chętnie porozmawiam, opowiem, posłucham o kimś, kto być może robi swoją robotę jeszcze gorzej. Ty wiesz, że córka Teresy się rozwodzi? Dla takiej mowy naprawdę trudno znaleźć jakieś usprawiedliwienie. Oczywiście, jeżeli jest krótka, rzeczowa i od razu przechodzi w omawianie sposobów pomocy, być może rozmową, a na pewno modlitwą, to wtedy nie mówimy o obmowie. W każdym innym przypadku, gdy za długo mówimy o samej trudnej sytuacji kogoś, o jego porażce, dopuszczamy się obmowy. No ale co w tym złego? Przecież nie mówimy nieprawdy. Dlatego właśnie mówimy o obmowie, a nie o oczernianiu. Choć mówimy prawdę, a przynajmniej jakieś fragmenty prawdy, to rozmawianie o tym w ten sposób przynosi złe owoce. Po pierwsze dla dobrego imienia Haliny, ale przede wszystkim dla samych osób obmawiających. Proszę cię, mój drogi słuchaczu, postanówmy sobie razem nigdy nikogo nie obmawiać. A jeżeli starczy nam jeszcze odwagi, stawiać opór, gdy jakakolwiek obmowa ma miejsce w naszym towarzystwie. Nie proponuję przerywać takich rozmów i pouczać kogokolwiek, ponieważ takie zachowania zwykle są przeciwskuteczne. Opór bardziej subtelny, ale zadziwiająco skuteczny, to zachowanie milczenia. Milknę, gdy ktoś przy mnie zaczyna mówić o osobie nieobecnej, jeżeli oczywiście nie mówi zwięźle i tylko celem naszej pomocy. Milknę. Gdy ktoś zapyta, coś tak zamilkł, zamilkła, odpowiedzieć można, staram się nie rozmawiać o wadach czy potknięciach osób nieobecnych. Lub na przykład, bezpieczniej dla mnie jest mówić o moich wadach i moich potknięciach, niż o cudzych.
Zapewniam cię, mój drogi słuchaczu, że zrobisz wrażenie. Oczywiście mówię to z przymrużeniem oka, gdyż nie o robienie wrażenia tu chodzi, ale prawdopodobnie przez to wrażenie wywrzesz odpowiedni wpływ na ludzi. Oni zapamiętają twoją reakcję. Poza tym najprawdopodobniej ich zaufanie do ciebie wzrośnie, ponieważ jeżeli odmówiłeś obmawiania Teresy czy Haliny i jej córki, prawdopodobnie nie będziesz też obmawiał osób, które rozmawiają z tobą teraz. W kwestii obmowy warto jednak poczynić dwa zastrzeżenia. Jeżeli zwierzasz się z tego, że ktoś zrobił ci przykrość albo cię zranił, to wtedy zwierzasz się ze swojej sytuacji i nie jest to obmowa tamtej osoby. I również warto rozumieć, że obmowa dotyczy spraw prywatnych. Gdy komentujemy czyjąś działalność publiczną, wtedy nie jest to obmowa. Jeżeli ktoś publicznie głosi błędy, jeżeli mamy zastrzeżenia do czyjejś książki, artykułu, który napisał, bądź wywiadu, który udzielił, wtedy nie jest to obmowa. To jednak również warto czynić zwięźle i bez niepotrzebnego wchodzenia w motywy tamtej osoby. Robi coś dla sławy, dla pieniędzy, to jest spekulowanie i może być oczernianiem. Warto być rzeczowym i ograniczyć się do meritum, tego, z czym w działaniach publicznych tamtej osoby się nie zgadzamy. Natomiast o sprawach prywatnych, wadach, potknięciach osób nieobecnych nie rozmawiajmy lepiej nigdy lub niezbędne minimum. Co ty na to, mój drogi słuchaczu? To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli mogę cię prosić, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz komentarz. Życzę ci błogosławionego dnia. Święty Bonifacy z Tarsu, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo ci dziękuję za twój czas. Zostań z Panem Bogiem.